Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszamy na kolejną część naszych rozważań, konferencji, a dzisiaj będziemy sobie mówić o dekalogu. Także prosiłbym, żebyśmy poprawili sobie poduszki, wygodnie usiedli, wzięli do ręki herbatę bądź kawę i zaczynamy. Moi drodzy, tak jak zapowiedziałem na początku, będziemy rozmawiać sobie o dekalogu. Różne są skojarzenia związane z dekalogiem. Jedni uważają, że to są przykazania bądź nakazy dane przez Pana Boga po to, żeby w jakiś sposób stłamsić człowieka, że ten człowiek przez to traci swoją wolność, nie może wybierać. Jednak chciałbym Wam ukazać dekalog z nieco innej strony. Ale żeby jeszcze głębiej to zrozumieć, to chciałbym na początku odnieść się do pewnych tekstów kultury. Myślę, że wszyscy znamy takiego rapera, który nosi pseudonim Sobota. Otóż Sobota kiedyś wydał taką piosenkę Mój dekalog. I w refrenie zaśpiewał tak. Oto mój dekalog, ziomuś, w postaci rapu. Nie jestem Bogiem, a doszedłem do etapu, gdzie mam swój dekalog, ziomuś, swój dekalog. I właśnie według tego dekalogu żył. Ten dekalog wyznaczył mu też pewien azymut, kierunek, w którym ma zmierzać. Były to też dla niego takie konkretne drogowskazy. Jednak do czego służy dekalog przede wszystkim? Po co jest on dany człowiekowi? Dlaczego Pan Bóg w taki dosyć suchy sposób mówi, co mamy robić, a czego nie robić? Otóż odpowiedź znajdujemy w samej nazwie słowa dekalog, ponieważ dekalog z języka greckiego, dekalogos, oznacza 10 słów. Jest to oczywiście 10 słów Pana Boga do człowieka. Pan Bóg zawsze tych słów używa tylko w kontekście miłości. Czyli jeżeli na przykład mamy nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, to Pan Bóg po prostu chce ustawić nam pewną hierarchię. Na pewno możemy zobaczyć, że dekalog rozpoczyna się trzema wezwaniami w stosunku do Pana Boga. Czyli to pokazuje nam ten trzon. Co jest najważniejsze w życiu człowieka? Jest to przede wszystkim relacja do Pana Boga. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Trzecie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Natomiast reszta tyczą się drugiego człowieka oraz tego, w jaki sposób żyć. I oczywiście to brzmi dosyć autorytarnie, ponieważ to brzmi w taki sposób, że Bóg mówi: słuchaj, grozi palcem, mówi: nie będziesz tego robił, tamtego robił, siamtego. Jednak przypominam, że są to słowa miłości.
Mojżesz w momencie, kiedy otrzymywał tablicę 10 przykazań, znajdował się na górze. Góra w języku biblijnym oznacza miejsce, gdzie można być bliżej Boga. Czyli pierwsza sprawa, Bóg, kiedy daje 10 przykazań Mojżeszowi, to moglibyśmy powiedzieć, że tworzy z nim relację. Że ten naród, który został właśnie przed chwilą co wyswobodzony z ręki faraona, otrzymuje kolejny konkretny drogowskaz, którędy ma iść. Kiedy Pan Bóg daje dekalog? Moglibyśmy zapytać. A właśnie w momencie, kiedy naród jest wolny. Dlaczego? No właśnie po to, żeby znowu nie popadł w niewolę. Dekalog jest po to, żeby być wolnym, żeby iść w konkretnym kierunku. Przestrzeganie dekalogu prowadzi do szczęścia, bo gdybyśmy chociażby prześledzili karty Starego Testamentu, to moglibyśmy zobaczyć, że człowiek, który odwraca się od Pana Boga, to na niego wtedy spadają różne nieszczęścia. Oczywiście to jest pewna przenośnia, która dosłownie pokazuje, jak wygląda życie bez Boga. Oczywiście tutaj, dzisiaj, współcześnie, ten wymiar jest wymiarem wewnętrznym. To znaczy, każdy z nas podług swoich potrzeb może podjąć jakieś konkretne zasady tego dekalogu. Na pewno ludzie współcześni, ale nie tylko współcześni, bo również i wcześniej, tworzyli swoje zasady. Jakieś takie rzeczy priorytetowe. Na pewno niektórzy na pierwszym miejscu zamiast Boga postawiliby chociażby rodzinę, może przyjaciół, jakieś zainteresowania, komputer. Te rzeczy, które są dla nich ważne. Jednak co różni się od tego dekalogu Bożego od tego mojego konkretnie, tego, który sam sobie tworzę? Otóż dekalog Pana Boga daje nam szczęście, po prostu. Mamy konkretne słowa, chociażby nie kradnij. Człowiek czasami może być popychany do różnych czynów, właśnie z racji na pewną hierarchię, którą sam sobie narzucił. Czy kradzież może przyczynić się do tego, że ktoś będzie szczęśliwy? No mogłoby się wydawać, że tak. Zwłaszcza wtedy, kiedy nie zostanie złapany, powiedzmy komuś uda się rozbić bank, mieć miliony na koncie, ale mogą go również dręczyć w tym samym czasie wyrzuty sumienia. Dekalog został nam dany właśnie po to, żebyśmy byli szczęśliwi.
Oczywiście do tego wszystkiego moglibyśmy podejść w nieco innym kluczu. Moglibyśmy chociażby zobaczyć to, że kiedy człowiek naprawdę przestrzega tego wszystkiego, co mówi do niego Pan Bóg właśnie w tych 10 słowach, czyli w tym dekalogu, to on rzeczywiście może uzyskać szczęście. Jednak może być również taka sytuacja, że jestem osobą wierzącą, jak najbardziej przyjmuję to wszystko, co jest napisane w Piśmie Świętym, co jest też i w Starym Testamencie, właśnie dotyczące tego dekalogu. Może żyć według tych przykazań i dalej odczuwać w swoim sercu pustkę. I tutaj na pomoc przychodzi do nas Pan Jezus. Dlaczego? Ponieważ Pan Jezus konkretnie powiedział, On to wszystko, co było w Starym Testamencie, po prostu wypełnił o prawo miłości. Czyli każda hierarchia, te wszystkie zasady, którymi kierujemy się w naszym życiu, mają sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy potrafimy kochać. Stąd możemy powiedzieć i pójść za świętymi i powtarzać: kochaj i rób co chcesz. Dekalog to nic innego jak wolność. I ty tą wolność konkretnie otrzymujesz. Korzystaj z niej mądrze. Kochaj i rób co chcesz. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że będziemy się mogli jeszcze kiedyś tam spotkać. Do zobaczenia. Z Bogiem!